trzynastego października ukazują się informacje o tym, że firma farmaceutyczna Johnson and Johnson wstrzymuje najbardziej zaawansowane badania nad szczepionką antykowidową. Wstrzymuje z powodu niewyjaśnionych incydentów zdrowotnych wśród ochotników, którzy byli badani. Tam ponad sześćdziesiąt tysięcy ochotników było badanych tym prototypem w trzeciej fazie szczepionki. trzynastego października, przypominam, Johnson and Johnson musi przyznać się do tego, że u poddanych testom ludzi wystąpiła gorączka, dreszcze, podwyższona temperatura i kłopoty z oddychaniem. Tymczasem dwudziestego pierwszego października, czyli dziś, przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen informuje, że, że Komisja Europejska zakup-, zakupuje czterysta milionów dawek szczepionki od Johnson and Johnson. Jednocześnie dobiegają do nas informacje, że czterdzieści milionów szczepionek chce zakupić polski rząd od Johnson and Johnson. Że pierwsze szczepionki mają być w Polsce już w grudniu. Jakie to szczepionki, skoro wstrzymano testy trzynastego? Co się zmieniło od trzynastego października do dwudziestego pierwszego października? Raptem przez osiem dni. Osoby, przypomnę już, że szczepionki badane przez firmę Zeneca przy udziale Oxford University także przyniosły chorobę i, i odczyn neurologiczny u dobrowolnie testowanych pacjentów. Teraz mamy informację, że gigant Johnson and Johnson w trzeciej fazie badań doprowadził do tego, że pojawiły się przypadki, niewyjaśnione przypadki chorobowe, jak to P R dużego koncernu nazywa. I szczepionkę z niewyjaśnionymi przypadkami chorobowymi, jaką to szczepionkę, zakupuje, zakupują władze europejskie, a za nimi, jak za panią matką, nasz rząd zapowiada, że czterdzieści milionów dawek trafi do Polski. Będę się tą sprawą interesował dalej, ale już oczekuję wyjaśnień ze strony rządu. O co chodzi ze szczepionkami i firmą Johnson and Johnson? Pozdrawiam.